Queridos jóvenes, toda persona desea naturalmente esta vida buena, como los pulmones tienden al aire.
Drodzy młodzi, każdy człowiek naturalnie pragnie dobrego życia, tak jak płuca pragną powietrza, ale jakże trudno je znaleźć.
Pero cuán difícil es encontrar, cuán difícil es encontrar una amistad auténtica. Hace siglos, San Agustín captó el profundo deseo de nuestro corazón, aún sin conocer lo que tenemos hoy en el desarrollo tecnológico.
Wiele wieków temu święty Augustyn dostrzegł głębokie pragnienie naszego serca, nie znając jeszcze dzisiejszego rozwoju technologicznego.
También pasó él por una juventud tempestuosa, pero no se conformó, no silenció el clamor de su corazón.
On również przeżył burzliwą młodość, ale nie zadowolił się tym, nie uciszył głosu swego serca.
Agustín buscaba la verdad, la verdad que no defrauda, la belleza que no pasa.
Szukał prawdy, która nie zawodzi, piękna, które nie przemija.
¿Y cómo la encontró? ¿Cómo encontró una amistad sincera, un amor capaz de dar esperanza?
Jak ją znalazł, jak znalazł szczerą przyjaźń, miłość zdolną dać nadzieję, znajdując tego, którego już poszukiwał,
Encontrando a quien ya lo estaba buscando, encontrando a Jesucristo.
Jezusa Chrystusa.
¿Cómo construyó su futuro?
Jak zbudował swoją przyszłość, podążając za Nim,
Siguiéndolo a Él, Jesús, su amigo desde siempre.
swoim przyjacielem od zawsze.
En palabras suyas, ninguna amistad es fiel sino en Cristo.
Jak sam powiedział, żadna przyjaźń nie jest wierna, jeśli nie jest w Chrystusie.
Y solo en Él puede ser feliz y eterna.
I tylko w Nim może być szczęśliwa i wieczna.
Ama verdaderamente a su amigo aquel quien su amigo ama a Dios, nos dice Agustín.
Ten naprawdę kocha swego przyjaciela, kto miłuje w nim Boga.
La amistad con Cristo, que está en la base de la fe, no es solo una ayuda entre muchas otras para construir el futuro, es nuestra estrella polar.
Przyjaźń z Chrystusem, będąca podstawą wiary, nie jest tylko jedną z wielu pomocy w budowaniu przyszłości.
Como escribía el beato Pier Giorgio Frassati, vivir sin fe, sin un patrimonio que defender, sin sostener una lucha por la verdad, no es vivir, sino ir tirando.
Jest naszą gwiazdą polarną. Jak napisał błogosławiony Pier Giorgio Frassati, życie bez wiary, bez dziedzictwa, którego się broni, bez podtrzymywania prawdy w nieustannej walce, to nie życie, lecz wegetacja.
Cuando nuestras amistades reflejan este intenso vínculo con Jesús, ciertamente se vuelven sinceras, generosas y verdaderas.
Kiedy nasze relacje odzwierciedlają tę intensywną więź z Jezusem, z pewnością stają się szczere, hojne i prawdziwe.